Liczyłem, że już włączyłeś.
Już.
Kappa, to witamy. Z tej strony LLBKI.
Dosłownie. Imperialist.
O Jezu, to będzie coś pięknego.
Are you broken? It looks like you're malfunctioning.
Ale
Dobra, co my tu mamy zrobić?
w sumie to powiem ci, że nie pamiętam dokładnie. Miałem, miałem wskazać ci niby, gdzie masz postawić portal, coś takiego, ale mam budować, że GLaDOS jest naszym partnerem, tylko nie pamiętam po prostu, jak się tam wskakuje.
No to świetnie się zaczyna.
Za cholerę.
Did you do that on purpose?
Tak. Specjalnie to zrobiłeś? Nie, nie zrobiłem tego, po prostu jestem idiotą.
O! Dobra, trzeba skoczyć i zabrać broń.
To acquire a portal device.
Co trzeba zrobić?
Skoczyć i zabrać broń.
A, wskoczyć po prostu i zabrać broń, tak. I zginąć, tak?
Tak.
Orange, I can only place a portal on a white portalable surface.
No, wierzę w ciebie, uda ci się.
Po czym się tutaj zbierało? Pod F-ką?
E. E.
Pod E. Okej. Okay. O! O! O!
I od razu działa.
O! Patrz, nawet nie trzeba było ginąć.
Orange now has a portal device, finally.
Postaw sobie drugi portal tam i wskakuj.
O Jezu.
Trzeba było jej pokazać, przecież mówiła ci, że masz jej pokazać. I ja taki miałem, hmm.
Each device can create two self-contained portals.
Cicho i... Wow, to jest takie trudne teraz.
Please test your device by portaling to that ledge. Calibrating blue's weight.
Dobra. Dasz mi przejść?
Nie.
Panie, ja rozumiem, że pan inżynier po S P, ale do jasnej ciasnej nie baw się w Walusa. Ekskluzywny gameplay ja rozumiem, ale nie musisz od razu...
Calibrating orange's weight. No variances detected.
To tylko początek jest.
Tak, to tylko początek.
Zobaczysz później.
O Jezu, później to będzie jeszcze śmieszniej, zakładam.
Your ping tool is invaluable for communicating specific locations to your partner.
U. Co za cheat.
Nie wiem. Bawiłem się moimi portalami. U, kostka.
Trzeba być przyjacielem i ci otworzyć drzwi. Oh no.
Weighted cubes calibrated. No variances detected.
A nie.
Did you know humans run on weight variances?
To, to nie powinno zadziałać.
If you want to upset a human, just say their weight variance is above or below the norm.
Ała. Coś zapada.
Ja ci tu wyrzucam, to musisz to złapać.
A, dobra, rzucaj. Wiesz, nie wiem, czy to dla ciebie ma iść, czy nie?
A, dla mnie nam.
A tak, dobra, okej, musisz to przekazać. Nauczyłby się chociaż tą kostkę dobrze stawiać, co, panie majster? Nikt cię co prawda do...
Oj tam.
Nikt cię co prawda do tego nie zmusza, ale...
Teraz co?
Wiesz co, musimy postawić tutaj portal najpierw, po mojej stronie. Czekaj, ja muszę stanąć. Musisz mi tutaj gdzieś postawić portal. Przejść dalej i postawić gdzieś tam dalej portal, jeśli dobrze rozumiem. Chyba tam u góry.
No dajesz.
Okej. Bo to, bo jak przechodzisz przez te, cokolwiek to jest, energetyczne bramki, To...
Finally, I had almost given up hope of ever testing you again.
Konfetti!
<laughs> Jej.
You are the first robots to pass calibration.
Jej. Tak, puścisz nas czy nie?
Stop it. Completing this course was not a reason to behave like that.
M.
Now let's continue testing.
Brawo, imperialista. <laughs> Dobra, dobra, już, już, starczy.
That is not part of the test.
Dobra, ja też jestem daltonistą.
Tak, oczywiście. Chyba, chyba coś nam nie działa. No nie, z Walusem było dokładnie tak samo. Też żeśmy tak robili, więc to, to już nie jest śmieszne za dwudziestym razem.
Na pewno.
Dobra, dalej jest śmieszne. Jak się czujesz, będąc jedną wielką kulą? Czy nie powinno być przypadkiem na odwrót? Tak w sumie. Patrzę na rzeczywistość.
Oj, tam zostaw mnie.
Dobrze, nic, nic nie mówię.
Jestem gruby mentalnie.
Dobrze. Imperialista, twój partner naukowy. Dobrze, że tylko naukowy.
Hmm.
I never expected you to make it this far.
Jej, zaczyna się.
To be honest, after your performance in the calibration test, I was going to break down your cores and put them back in the scientific calculators I took them from.
Hmm. To było ciekawe.
But you two have become quite the team. Extremely close. I have only met one other team closer, and one of them was an imbecile I had to destroy.
I see you.
The other? Well,
Dobra, co teraz? Hmm.
E, tak a propos,
I don't think I want to go through that again.
jeśli chodzi o te kroki, które tam były pokazane, to już wiadomo, dlaczego jesteś taki gruby. Dobra, idziemy do jedynki, bo zaczynamy w sumie od jedynki. Ja tutaj mam trochę więcej ogarniętych poziomów, ale to dlatego, że... E, czekaj.
Dobra.
Zaczynamy od jedynki. Tylko dlatego, że no grałem wcześniej, tak, z Walusem, więc trochę tego było więcej.
Oj tam. Hmm.
Co jest? O.
Nie wiem, coś się zacięło.
Tak, coś się chyba zaciąłeś. Za gruby jesteś na tą komorę. Ogólnie to mi powiedz mniej więcej, kiedy, kiedy będzie koniec nagrywania.
Jak się spotkaliśmy, to, to jakoś nie narzekałeś.
Hello again. This testing course was originally created for humans.
Jak się spotkaliśmy, to nie narzekałeś.
It emphasizes teamwork. Unlike us, humans need to be taught teamwork.
Powiedz mi, co ty robisz? Postaw mi gdzieś tutaj portal jeden. A potem gdzieś tam drugi w środku już.
Muszę.
Chyba tak. Eee, dobra, czekaj, idę. No idź tam. Dalej. Ja się będę musiał, będę musiał chyba wrócić przez portal. Nie no, idź dalej przez drzwi.
Ale, ale są zamknięte.
Imperialisto. One są zamknięte? A, czekaj, to nie te drzwi. Chwila. Niepotrzebne mi były. Już, już mam portal. Dobra. Gotowe, idziesz dalej. Zrób mi ciemno-niebieski portal ten na ścianie przy, za tobą.
Blue receives five science collaboration points.
Tutaj. Dzięki.
<clears throat> Nic nie zro...
Coś zepsuł.
<laughs> Nic nie zrobiłem.
Co popsułeś?
Nic nie zrobiłem. Tego nie było widać. Nikt tego nie widział. Dobra, czekaj. Już ci otwieram drzwi. Chodź tutaj. Dobra, niech będzie. W sumie mogłem cię w ogóle nawet nie wypuszczać już, ale mniejsza. Dobra, idź.
A co się wcześniej stało?
<laughs> Wcale nie nacisnąłem tam portalu swojego.
Excellent.
Wcale. Zrozumiałem, że moje mogą anulować twoje.
Although great science is always the result of collaboration, keep in mind that, like Albert Einstein and his cousin Terry, history will only
Kim był Terry? O jakim Terrym tutaj mowa?
Pewien?
Nie wiem, zakładałem, że jesteś mądrzejszym z nas. Chyba.
To dobrze zapowiadałeś. <laughs>
Okej,
You know, in some human sports, the winner is the one who scores the fewest possible points.
Hmm, co my tu będziemy mieli? Będziemy pływać.
I just thought you might find that interesting.
Będziemy rzucać kostką.
Most winners do.
okay, to jest czasówka. Nie wiem, co to nam da, póki co, więc ja tam przejdę. Otwórz mi to na ten czas. Eee, Okej, pod tabem masz widok partnera, ja tutaj też widzę. Okej, potrzeba nas obu.
Hmm.
Okej.
I co dalej?
Chodź tutaj. Przejdź przez portal. Cześć. To idziemy.
No idziemy ładnie.
O nie, to półksiężyc. Co my teraz zrobimy?
Czy to jest zagadka logiczna?
Nie wiem, nie pamiętam. Eee, czekaj. Co tutaj trzeba było zrobić? Wiesz co, pójdę po prostu tam na górę, ogarnę, o co chodzi. Tutaj jest przycisk.
Przyciśnij. Dobra, teraz trzeba iść tam.
Aha, bo to jest czasowe. Jedne są dłu- jedne trwają dłużej, chyba drugie krócej, nie? Dobra. A okej, po prostu musimy we dwóch nacisnąć to w odpowiednim czasie.
Aha.
Chyba. Kropka jeszcze została teraz. Kropka jest tutaj. Dobra, czekaj, musimy to ogarnąć, tak żeby dwa, dwóch z nas nacisnęło z jednej strony i dwóch z, i przepraszam, żeby jeden z nas nacisnął z jednej strony dwa, a drugi z drugiej. Ty idź tam, gdzie masz swoje portale i naciśnij tamte dwa. Okej? I cyk, idziemy. Mamy piłeczkę, u, piłeczka.
Udało się. No to życie.
E.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work.
Myślałem, że mogę nią w ciebie rzucić. <laughs> No cóż.
Cóż.
Idzie to i tak sprawniej niż było, chociaż pamiętam te rozmowy wtedy, jak były z Walusem o e, figurkach e, Hitlera czy coś takiego.
These tests are potentially lethal where
O czym?
Nieważne.
communication, teamwork, and mutual respect are not employed at all times.
Nieważne.
Naturally, this will pose an interesting challenge for one of you, given the other's performance so
Fuck you.
<laughs>
far.
Dobra, czekaj. Bo trzeba tutaj stworzyć portal. Ja muszę stworzyć z drugiej. Tutaj, o. E. E. O. Musisz teraz stworzyć z tej, tutaj. I potem z drugiej, tak żeby przeszło przez znacznik.
Hmm.
No, przesuń go trochę po prostu w lewo. Ja miałem na myśli ten tutaj ciemny. O, ba- bardzo dobrze, Imperialisto. Już prawie ogarnąłeś, jak działają sensory.
Hmm.
Prawie.
Słowo prawie jest słowem kluczem.
Okej. Kostka. E.
Fuck you.
<laughs> Ej! Proszę mi nie zabierać kostki, panie Imperialisto. To jest moja kostka. Dobra, już, już, koniec zabawy. E, Okej, temu na razie nic nie zrobię.
Zabij tamtych.
Monster. They're one of us.
Co się stało?
Zabij tamtych.
Jak ja to zrobiłem?
I'm kidding. Destroying them is part of the test.
Normalnie to przechodzi. No, Lipki, zabij tamtych.
A!
They are no more important to you than you are to me.
Lipki, cofnij się.
Eee, czekaj. No.
I zabij tamtych.
A, bo ja przez to mogę strzelać, zapomniałem tym laserem, okej. Zapomniałem, że ja mogę używać rzeczywiście tego lasera w kontekście, w kontekście przez ten, przez ściany, tak? Dobra, czekaj, to musi... Czy to musi iść tak, czy coś jeszcze trzeba tutaj zrobić? Bo ja nie ogarniam.
Jeszcze na górę musisz iść.
Tam jest coś z drugiej strony, tak? E... Chwila. Aha, to musi przejść tutaj, tak? Dobrze rozumiem ten laser. Czy nie? Bo ja już nie wiem.
Mm, tu musisz postawić tam portal i tu portal.
A, okej, bo to jest rzeczywiście portal, miejsce na portal. O Jezus, głupi jestem. Nieważne. Dobrze, bra brawo Imperialisto, zrobiłeś to. Jestem z ciebie dumny. Chodź tutaj, bo niestety musimy wchodzić we dwójkę.
It would compromise the test to divulge
Samego mnie to nie przepuści.
Hmm.
individual scores. However, I can tell you that at least one of you is doing very, very well. Please continue into the next test chamber.
Te wygłupy są tak piękne.
Imperialista, czy to będzie kolejny z twoich filmów, który zrobi sto wyświetleń na pierwszym odcinku? Bez widzów?
Raczej nie.
Dobrze, zrobi sto pięćdziesiąt, niech ci będzie. Okej, wygrałeś.
sto pięćdziesiąt nie ma. O.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
M.
I want you to stop.
Zaraz wrócę, znaczy tam do gry, bo muszę ci go delikatnie przyciszyć.
The two of you have forged an excellent partnership, with one of you handling the cerebral challenges, and the other ready to ponderously waddle into action should the test suddenly become an eating contest.
Jednak. Nie. Okej. Lecimy. Co się tu dzieje? Co tu się działo?
Nie wiem. Dobra, co my tu będziemy mieli? M.
Dobra, chodź, przestań się już wygłupiać. Może, chociaż raz. O nie, dobra, pamiętam to. Jeden z nas będzie musiał tam wejść. Base, jesteś gotowy? No, idź. Eee,
To się źle skończy.
chodź, no. E. Idź dalej. Idź dalej.
<laughs>
Eee, nie w tę stronę, czekaj. W tę stronę, okej. Dobra, idź. Zrób sobie portal. Zrób sobie portal na dole. Idziesz dalej.
Na dół?
Eee, nie w tę stronę, czekaj. Nie, do góry. No. Idziesz? Eee, cyk.
Orange just taught Blue a valuable lesson in trust.
Dzięki.
For that, Orange received seventeen science collaboration points.
<laughs> Przepraszam. Przepraszam. Mietku, to nie było specjalnie.
<laughs> Wcale.
Ja te... No nie, akurat nie. Akurat wyjątkowo nie. Czekaj. To jest na dół. Okej, a tamto jest do góry. Na dół. No. Na dół. E, do góry. Bierz kostkę. Zrób sobie portal, weź kostkę. Aha. Dobry portal, imperialisto. dziesięć na dziesięć. Prawie tak dobry jak w Łodzi.
<laughs> Pójdź bałuty.
Łódź Bałuty, dokładnie. Eee, a to ma, nie ma znaczenia, okej, to, to może być i w górę. No idź. I zrób sobie teraz portal. Dobra, zrobię ci te portale, niech ci będzie, proszę. Bardzo dobrze. Teraz sobie sam przejdź tutaj już. Do mnie. Eee, aha, ty nie możesz tak. Czyli będziesz musiał się teraz tam wrócić.
Geronimo.
M. O.
Chodź.
Zadziałało, zadziałało.
Tak, działa, działa. To, że jak technik po S P, to, to już inna sprawa.
While it may appear that I am only tracking your accomplishments using science
Co ty masz z tym S P?
Nie wiem, o co ci chodzi, no.
collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your points.
Akademia Sztuk Pięknych. Wspaniali technicy potem wychodzą. Magistrzy takich wspaniałych kierunków jak e, historia sztuki.
For instance, Blue, you just lost two opportunity advisors.
Hmm. Brzmi zachęcająco.
Prawie tak zachęcające jak kopanie rowów. Albo praca na magazynie, nie sądzisz?
Przy kopaniu rowów przynajmniej będziesz miał pracę.
Wiesz, zawsze możesz produkować jedzenie, prawda? Na przykład pakować chipsy, a potem ci zbrzydną.
To reiterate, this is not a competition.
Dobra, co tu będziemy? Będziemy pływać i znowu będę ginął, okej.
Still, if it were, orange would be winning. It's not, though.
Okay.
<laughs> Czemu mnie przytulasz, Imperialistus?
Blue receives five science collaboration points.
Spieprzaj. Dobra, to zmienia...
O nie!
O tak.
O nie!
O tak. O tak. Dobra. Co to robi? To obniża, ale... Wiesz co, tak, musisz sobie zrobić tutaj portal za sobą teraz. Jeden.
Gdzie za sobą?
No za sobą, na tej ścianie tam. I drugi... O, tam mniej więcej. No dobra. I idziesz. Przechodź, bo teraz masz z drugiej strony właśnie platformę. Okej.
Ej, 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 ej!
Okay. E, zapomniałem o tym! E. E.
Dzięki!
Przepraszam! Oparzyłem się, przepraszam. Kurwa, Maciek! Ta maszyna to przez przypadek na ciebie spadła, co ma trzy tony uścisku w szczękach. Dobra, Zbyszek, jedziesz, jedziesz tą windą. Postaram się... Postaram się, żeby cię wciągnąć tutaj na maksimum.
Okej.
Potem będziesz trochę spadał. O, mogę jeszcze. Hmm. Okej. I teraz zrobię ci to.
Zrobisz mi to?
Tak, zrobię ci dżinsy. Jak zrobisz mi ko- Jak zrobisz mi portal, to zrobię ci dżinsy. <laughs> O nie. Dobra, y, gdzie jest ten drugi portal? Aha. Możesz mi go zrobić gdzieś bliżej, na przykład na tamtej ścianie.
Na przykład gdzie? Której?
Na tamtej ścianie, na tej platformie, która jest teraz na zewnątrz. Dziękuję. Ja sobie już to zaraz ogarnę sam.
Jak prawdziwa kobieta.
No.
Niezależna.
Niezależna. Najważniejsze. I cyk, jestem z imperialistą i jedziemy dalej.
Perhaps I should have specified. Teamwork is a concept in which two or more people work together, usually with a goal of not failing horribly.
Nie wiem, o co chodzi. Bardzo dobrze nam poszło.
Ja też tak uważam. Tylko raz umarłem.
Ale my... Tak, tylko raz. Tylko raz wpadłeś do kwasu. Ale powiem ci, że...
To była woda, a nie kwas.
Dobra, niech będzie woda. Dostałeś y, szybkiego zwarcia, czy coś takiego.
To była Wisła.
Y, tak, y, Przemsza. Nie, przy Przemszy to nawet to, to nie byłaby woda, przepraszam, okej. Okay. Obraziłem tutaj wodę.
Sometimes testing has to occur outside the confines of the lab.
Woda nie ma uczuć.
This next test is so outside the box, I can't, I mean, won't even tell you what you were looking for. You will know it when you find it.
U, mogę postawić tutaj portal. I tutaj też.
Hmm.
Czy nam jakoś pomaga? Eee, teoretycznie nie, ale tam coś jest. Tylko nie wiem, jak to ma nam pomóc aktualnie. Czekaj chwilę.
Easy.
Może u góry. Co? Eee. Zabrał mi portale, kurwa. Sąsiód. Sąsiód takie portale ma, kurwa, ja nie.
Hmm. Do not trust her. No, omija ważne ror, no.
Znajdź. Lore. Co to lore?
I matematykę omijasz jeszcze.
Matematykę? O kurwa, panie, matematykę to tak. Jep. E, całka, tu jest całka. Tylko ktoś zjebał funkcję. To jest przed całką.
To tu jest suma.
Wow. A to różniczka będzie w takim razie. W sensie, bo liczymy pole pod... Dobra, nie, bo zanudzimy widzów, no.
Ja mam pytanie. Ja mam pytanie, czemu ten wykres jest pionowy?
Ten? Nie wiem, no wygląda trochę jak sygnał na przykład.
Hmm.
A ktoś chyba jebnął, jak, jak tutaj to maso y, masował, Jezu, rysował, bo zauważ, że... Dobra, nieważne. Koniec, koniec wygłupów, bo zanudzimy widzów, imperialisto. Eh. Okej, musimy naraz to zrobić.
O nie!
Dobra. Dwa, jeden, go. U, zadziałało.
We did it!
Teamwork. Cześć.
<laughs> Serio?
Tak. Serio. Możesz przejść? Możesz, okej. Chodzisz ty dobrze. No chodź.
A po co tam?
Po co? Tam tylko chcieć po płytkę iść, tak?
Tu nic nie ma?
Nie, ta, tam nie ma tego czytnika, przecież ten czytnik jest tam.
Wow.
Przecież zobacz, czy ty już tak dawno nie widziałeś stacji dysków, znaczy D V D? Naprawdę? Naprawdę.
Naprawdę.
Bardzo dobrze.
Congratulations. You managed to complete this absolutely meaningless test. Oh, I almost forgot.
Uwielbiam GLaDOS.
When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to violently disassemble you, then carefully reassemble you.
Mamy jakichś przeciwników.
Luckily, you don't feel pain. At any rate, you don't have a way to communicate that you feel pain. I consider that a failing, by the way.
<laughs> Oj, uwielbiam to. To jest, to jest coś pięknego, jak ona się bawi tymi robotami.
Hmm.
Ogólnie to powiedz mi, kiedy będziemy nagrywać mniej więcej pół godziny, żebym wiedział, że, że będziesz kończył odcinek powoli.
Okej, to ci nie powiem.
Back. Were you scared to continue those tests?
Okay. Ła, panie! Panie, my już skończyliśmy.
Teraz dwójka.
Wiem, ale skończyliśmy już jedynkę.
To w sumie możemy zakończyć na tym.
Znaczy, no jak wolisz, nie? Jeśli, jeśli to ci wystarczy.
No mamy z dwadzieścia jeden minut, coś takiego.
Okej, to w następnym odcinku masa i prędkość. Imperialista to coś dla ciebie, będziesz się mógł toczyć.
Okej, ja będę prędkością, ty będziesz masą.
Dobrze.
Okej, to do następnego odcinka. Odcinka.